tvPodkarpacie.pl.
Piłkarze Resovii podejmowali Avię Świdnik w meczu 31. kolejki trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej.
Witamy w Rzeszowie. Drodzy Państwo, przed meczem jeszcze jedna smutna wiadomość.
Rozpoczęcie spotkania poprzedziła minuta ciszy.
18 maja w wypadku samochodowym zginął świętej pamięci Michał Polański, wierny kibic Resovii. Jest to kolejna osoba związana z Resovią, która w tym roku straciła życie na drodze. Żegnamy go z wielkim bólem, drodzy Państwo, żalem całej rodzinie oraz najbliższym tragicznie zmarłego składamy wyrazy głębokiego i szczerego współczucia. Pogrzeb Michała odbędzie się w piątek o godzinie 15 w Świlczy koło Rzeszowa. Dziś o godzinie 20 w kaplicy odbędzie się modlitwa w jego intencji. Z uwagi na fakt bardzo Państwa proszę o powstanie i uczcijmy pamięć minutą ciszy. Pierwsze jedenastki na te pierwsze 45 minut.
Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych akcji spotkania oraz do wysłuchania pomeczowych opinii.
15 minuta spotkania, 1-0 dla Resovii. Strzelcem gola Przemysław Pyrdek.
Sam, sam, sam! Jedź sam, sam! Sam!
Drodzy Państwo, ja mam jeszcze dla Państwa wyniki po 30.
23 minuta spotkania i na prowadzeniu już Avia Świdnik. Drodzy Państwo, zakończyła się pierwsza połowa spotkania. Po pierwszych 45 minutach prowadzenie drużyny gości Avii Świdnik 2-1 z Hetmanem Żółkiewka. Orlęta Radzyń Podlaski 2-0 wygrywają z Podlasiem i Stal Rzeszów remisuje z Orłem Przeworski 1-1. 47 minuta spotkania i drodzy Państwo, mamy już na tablicy wyników remis 2-2. Drugą bramkę dla Pasiaków strzela Tomek Cieć.
Ale który ten
Wracaj! Wracaj!
To już mnie
Drodzy Państwo, zakończyło się dzisiejsze spotkanie.
Dzisiaj zagraliśmy bardzo dobry mecz z dobrą drużyną Avii. Widać było, że chłopcy dzisiaj włożyli mnóstwo zdrowia i chcieliśmy ten mecz wygrać, natomiast my gramy przede wszystkim w każdym meczu o zwycięstwo i tutaj jakieś rzeczy pozamiatane, to w ogóle mnie to nie interesuje. Mamy 3 mecze do końca plus Puchar Polski. Będziemy w tych meczach walczyć o jak najlepszy wynik i zrobimy wszystko, żeby w każdym meczu wygrać. Dzisiaj się nie udało, ale myślę, że byliśmy lepszą drużyną. No niestety brakło troszeczkę skuteczności.
Przyjechaliśmy tutaj zdobyć jakieś punkty i myślę, że zagraliśmy niezłe spotkanie. Postawiliśmy wysoko poprzeczkę zespołowi Resovii i nawet przy jakiejś odrobinie szczęścia mogliśmy ten mecz w końcówce rozstrzygnąć na swoją korzyść. Myślę, że widowisko było atrakcyjne dla kibiców. Praktycznie zespół Resovii postawił wszystko na jedną kartę, my też dostosowaliśmy się do tego i było dużo, dużo sytuacji, kilka bramek, także dziękuję chłopakom za walkę.
Po raz kolejny tracimy bramkę ze stałego fragmentu gry. Gdzieś tam ta koncentracja, ta konsekwencja przy kryciu tych zawodników przy stałym fragmencie gry jest nie najlepsza i to był nasz problem. Straciliśmy gola i jak najszybciej chcieliśmy odrobić i szybka kontra zespołu gości spowodowała, że straciliśmy drugiego gola. Trzeba docenić klasę przeciwnika. Ja absolutnie tutaj nie tłumaczę moich zawodników, ale dobra organizacja obronna i szybkie kontry tutaj rzeczywiście napsuły nam wiele krwi i mieliśmy z tym dużo problemów. Natomiast no, graliśmy do końca. Nasz atak pozycyjny był myślę, że dobry. Brakło tego bardzo często ostatniego podania. Brakło troszeczkę minut, bo myślę, że byśmy strzelili. Ja liczyłem, ile zawodnicy Avii w drugiej połowie leżeli na boisku. To było 15 minut samego leżenia na boisku. Sędzia doliczył 5, czyli uciekło nam 10 minut meczu. Oczywiście każdy może powiedzieć, że mogliśmy strzelić wcześniej tą bramkę, ale leżenie na boisku zawodników no, gdzieś tam powoduje, że ten mecz nie jest płynny i gdzieś tam nam no brakowało tej płynności w ofensywie, ale tak jak mówię, jestem zadowolony z gry mojej drużyny.
Tak sobie zakładaliśmy przed meczem, że będziemy czekali na te kontry, chcieliśmy grać piłki za plecy obrońców. Wiedzieliśmy, że w pewnym momencie Resovia postawi wszystko na jedną kartę i będą te sytuacje. No i tak jak zakładaliśmy, te sytuacje były i no mówię, nawet w tej końcówce w 90. minucie mieliśmy sytuację 3 na 1 i nie strzeliliśmy bramki. No szkoda, no ale to jest taka jest piłka.
tvPodkarpacie.pl.